Dzień dobry, nazywam się doktor Zofia Nowakowska. Jestem specjalistką w dziedzinie zdrowia intymnego, zdrowego starzenia się i psychologii relacji. Witam serdecznie na naszym spotkaniu tutaj na kanale. Dziś poruszymy temat, który często budzi kontrowersje, wiele pytań, a czasami również niepotrzebny wstyd. Co naprawdę dzieje się, gdy mężczyzna wytryskuje w kobiecie? To zagadnienie wraca do mnie bardzo często w gabinecie. Zarówno ze strony mężczyzn, którzy chcą wiedzieć, czy to jest zdrowe i bezpieczne, jak i ze strony kobiet, które zastanawiają się, jakie są konsekwencje dla ich ciała, zdrowia i psychiki. Możliwe, że i ty zadajesz sobie pytania, czy wytrysk wewnątrz kobiety ma wpływ na jej zdrowie? Jak reaguje kobiecy organizm od strony biologicznej, ale też emocjonalnej? Czy istnieją jakieś zagrożenia, o których powinniśmy pamiętać? To właśnie dlatego postanowiłam nagrać ten materiał, aby rzetelnie, w prosty sposób, bez tabu i bez niepotrzebnych mitów, wyjaśnić ten proces. A zanim przejdziemy dalej, mam do Ciebie prośbę. Zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, czy ten temat kiedyś budził Twoje wątpliwości. Dzięki temu będę mogła tworzyć więcej treści, które naprawdę Ci pomogą. Co się dzieje w kobiecym organizmie po wytrysku? Kiedy mężczyzna wytryskuje wewnątrz pochwy, w organizmie kobiety rozpoczyna się cała seria reakcji biologicznych i fizjologicznych. Nasienie składa się nie tylko z plemników, ale także z bogatej mieszanki płynów, białek, enzymów, cukrów i substancji chemicznych, które mają za zadanie ułatwić plemnikom przetrwanie i dotarcie do komórki jajowej. Jednej. Pierwsza reakcja – kontakt z pochwą. Ścianki pochwy mają lekko kwaśne P H, co jest naturalną barierą ochronną. To środowisko utrudnia przeżycie większości bakterii, ale jednocześnie stwarza wyzwanie dla plemników. Dlatego płyn nasienny ma odczyn bardziej zasadowy, aby zneutralizować kwaśne środowisko i umożliwić plemnikom przeżycie. Kobiety często zauważają, że po stosunku mogą odczuwać lekki dyskomfort lub uczucie wilgoci. To naturalne, ponieważ część płynu wypływa na zewnątrz. To nie oznacza, że plemniki ma uciekają. Setki milionów z nich natychmiast zaczynają swoją wędrówkę w stronę szyjki macicy. Dwaci. Szyjka macicy, jako brama szyjka macicy, w zależności od fazy cyklu miesiączkowego, zmienia swoją przepuszczalność. Podczas owulacji śluz szyjkowy staje się bardziej płynny, przezroczysty i śluzowaty, dzięki czemu plemniki mogą łatwiej się przez niego przedostać. To właśnie w tym okresie istnieje największe prawdopodobieństwo zapłodnienia. Jeżeli jednak kobieta nie znajduje się w okresie płodnym, śluz szyjkowy jest gęstszy i bardziej lepki. Pełni rolę swoistej tarczy ochronnej. Wtedy tylko nieliczne plemniki mają szansę przetrwać. Trzeci, reakcje immunologiczne. To, o czym mało kto wie, to fakt, że kobiecy organizm reaguje na nasienie jako na coś obcego. Układ odpornościowy potrafi rozpoznać białka zawarte w płynie nasiennym i wytwarzać przeciwciała. W większości przypadków jest to proces łagodny i niezauważalny, ale u niektórych kobiet może prowadzić do podrażnień, reakcji alergicznych czy problemów z płodnością.
cztery. Emocjonalny wymiar wytrysku wewnątrz. Nie można pominąć psychologii. Dla wielu par wytrysk wewnątrz kobiety symbolizuje bliskość, intymność i zaufanie. Jednak są też kobiety, które odczuwają w tym momencie stres, związany z lękiem przed ciążą, chorobami przenoszonymi drogą płciową czy brakiem kontroli. W gabinecie często spotykam się z pacjentkami, które mówią: doktor, ja wiem, że to naturalne, ale nie mogę się rozluźnić, bo boję się konsekwencji. Ten lęk sprawia, że zamiast poczuć bliskość, odczuwają dystans. To ważne, by w relacji mówić o swoich emocjach, bo one mają wpływ na jakość całego życia seksualnego. pięć. Najczęstsze mity i błędy. Mit jeden. Wytrysk wewnątrz zawsze prowadzi do ciąży. To nieprawda. Szansa zależy od momentu cyklu, wieku kobiety i wielu czynników biologicznych. Mit dwa. Sperma poprawia zdrowie kobiety. A istnieją badania pokazujące, że w płynie nasiennym są substancje wpływające na układ odpornościowy, ale nie jest to naturalny lek, jak czasem się mówi w internecie. Mit trzy. Jeżeli nic nie czuję po stosunku, to coś jest nie tak. To normalne, że nie każda kobieta doświadcza wyraźnych reakcji fizjologicznych. sześć. Sygnały ostrzegawcze. Po stosunku z wytryskiem wewnątrz należy zwrócić uwagę na pewne objawy. Pieczenie, swędzenie, zaczerwienienie mogą świadczyć o alergii na białka nasienia lub infekcji, ból podbrzusza. Zwłaszcza jeśli się powtarza. Warto skonsultować z ginekologiem. Nieprzyjemny zapach wydzieliny może wskazywać na zaburzenie flory bakteryjnej. siedem. Wnioski z pierwszej części. Jak widzisz, wytrysk wewnątrz kobiety to złożony proces. Obejmuje biologię, fizjologię, a także emocje i psychikę. To, jak reaguje kobiece ciało, zależy od wielu czynników. Od momentu cyklu, kondycji zdrowotnej, a także od stanu emocjonalnego i relacji między partnerami. Dlaczego reakcje na wytrysk wewnątrz kobiety są tak różne? W pierwszej części wyjaśniłam, co dzieje się w kobiecym organizmie w momencie wytrysku. Teraz przyjrzymy się głębiej temu, dlaczego te reakcje mogą być tak różne, jakie są czynniki ryzyka oraz jakie mity krążą wokół tego tematu. jeden. Hormony, ukryci regulatorzy. Kobiece hormony odgrywają ogromną rolę w tym, jak organizm reaguje na obecność nasienia. Estrogen sprawia, że śluz w pochwie i szyjce macicy staje się bardziej sprzyjający dla plemników w czasie owulacji. Progesteron dominuje po owulacji, zagęszczając śluz i utrudniając wnikanie plemników. Testosteron u kobiet, choć występuje w niewielkich ilościach, wpływa na libido i gotowość do intymności. Dlatego ta sama kobieta może inaczej reagować na wytrysk wewnątrz, raz czując bliskość i podniecenie, innym razem niepokój czy dyskomfort. Wszystko zależy od momentu cyklu i równowagi hormonalnej.
Dwuka, czynniki psychologiczne. Zdrowie intymne to nie tylko biologia. Bardzo często obserwuję w gabinecie, że największą rolę odgrywa psychika, lęk przed ciążą. Nawet jeśli para stosuje antykoncepcję, strach potrafi odebrać radość z bliskości, brak zaufania do partnera, kobieta nie czuje się bezpiecznie, więc jej ciało reaguje napięciem doświadczenia z przeszłości. Na przykład bolesny stosunek, przemoc seksualna czy wstyd związany z wychowaniem, przekonania kulturowe. W Polsce nadal istnieją silne tabu wokół seksualności, co sprawia, że wiele osób traktuje ten temat jako zakazany lub brudny. To wszystko wpływa na to, jak kobieta przeżywa moment wytrysku wewnątrz. Ciało i psychika są nierozłączne. Jeżeli w głowie pojawia się stres, mięśnie pochwy się napinają, a przyjemność zmienia się w dyskomfort. Trzeci. Czynniki zdrowotne i ryzyka. Wytrysk wewnątrz może nieść też pewne ryzyka zdrowotne. Infekcje przenoszone drogą płciową, S T I. Jeżeli partner nie jest przebadany, wytrysk wewnątrz zwiększa ryzyko zakażenia, na przykład chlamydią, rzeżączką, H I V. Zaburzenia flory bakteryjnej pochwy. U niektórych kobiet kontakt z nasieniem zaburza równowagę mikrobiologiczną, prowadząc do stanów zapalnych. Reakcje alergiczne na białka nasienia, rzadkie, ale spotykane. Objawiają się pieczeniem, opuchlizną i świądem po stosunku. Nieplanowana ciąża, szczególnie u par, które nie stosują skutecznej antykoncepcji. W mojej praktyce spotkałam pacjentkę, która przez kilka miesięcy zmagała się z nawracającymi infekcjami. Dopiero szczegółowy wywiad ujawnił, że jej objawy nasilały się właśnie po stosunkach zakończonych wytryskiem wewnątrz. Badania wykazały alergię na białka nasienia. Schorzenie mało znane, ale realne. cztery. Kultura i przekonania. Źródło mitów wokół wytrysku w kobiecie narosło mnóstwo mitów. Oto kilka najczęstszych. Nasienie działa jak naturalny kosmetyk i odmładza kobietę. To nieporozumienie. Choć zawiera substancje odżywcze, nie ma naukowych dowodów, że wpływa na wygląd skóry czy opóźnia starzenie. Jeśli partner zawsze kończy wewnątrz, to oznaka jego miłości i oddania. Dla niektórych par może tak być, ale to nie jest reguła. Ważniejsze są rozmowa, zaufanie i wzajemne granice. Kobieta odczuwa większą satysfakcję, gdy mężczyzna wytryskuje w niej. Prawda jest taka, że reakcje są bardzo indywidualne. Jedne kobiety czują się wtedy bliżej partnera, inne wręcz przeciwnie, bardziej zestresowane. pięć. Jak nawyki i styl życia wpływają na reakcje? Ciekawym aspektem jest to, że styl życia wpływa nie tylko na zdrowie mężczyzny, ale i na jakość jego nasienia. U mężczyzn palących papierosy, pijących dużo alkoholu czy prowadzących siedzący tryb życia, płyn nasienny często ma gorszą jakość. To może zwiększać ryzyko stanów zapalnych u kobiety.
Z kolei zdrowa dieta, aktywność fizyczna i dbałość o higienę osobistą zmniejszają to ryzyko i poprawiają komfort obojga partnerów. Również nawyki seksualne mają znaczenie. Brak rozmowy o antykoncepcji, stosowanie tak zwanej metody przerywanej czy bagatelizowanie badań kontrolnych mogą prowadzić do wielu problemów. Szósty. Emocje a satysfakcja seksualna. Nie możemy pominąć jeszcze jednego elementu – emocji. Kobieta, która czuje się bezpieczna, kochana i akceptowana, znacznie częściej odbiera wytrysk wewnątrz jako naturalny i satysfakcjonujący. Natomiast kobieta, która czuje presję lub brak szacunku, będzie odczuwała to jako naruszenie granic. Warto, aby pary rozmawiały o tym otwarcie. Nie ma jednej prawdy. Liczy się to, co oboje uznają za dobre i zdrowe dla ich relacji. siedem. Podsumowanie drugiej części. Jak widzimy, reakcje na wytrysk wewnątrz kobiety są złożone i zależą od wielu czynników biologicznych, hormonalnych, psychologicznych, kulturowych i zdrowotnych. Największym błędem jest traktowanie tego tematu w kategoriach tabu lub kierowanie się mitami z internetu. Co robić, gdy wytrysk wewnątrz budzi obawy lub problemy? W poprzednich częściach omówiliśmy, jak reaguje kobiece ciało na nasienie, jakie są czynniki ryzyka i jak psychologia oraz kultura wpływają na przeżywanie intymności. Teraz przejdziemy do najważniejszego. Co można zrobić, aby zachować zdrowie, komfort i satysfakcję w relacji? jeden. Kiedy warto udać się do lekarza? Nie każda reakcja po stosunku wymaga interwencji, ale są sytuacje, których nie wolno ignorować. Powtarzające się pieczenie, swędzenie, ból lub upławy, nieprzyjemny zapach wydzieliny, ból podbrzusza utrzymujący się dłużej niż kilka godzin, częste infekcje intymne pojawiające się po stosunku, podejrzenie choroby przenoszonej drogą płciową. W takich przypadkach warto zgłosić się do ginekologa lub urologa. Wizyta pozwala wykluczyć infekcje, alergie na nasienie czy inne problemy zdrowotne. Dwa. Badania, które mogą pomóc, lekarz może zlecić między innymi cytologię i badanie mikrobiologiczne, aby sprawdzić, czy flora bakteryjna pochwy jest prawidłowa, testy na choroby przenoszone drogą płciową, badanie alergiczne, w rzadkich przypadkach podejrzenia uczulenia na nasienie, U S G ginekologiczne, jeśli pojawia się ból w podbrzuszu. Mężczyźni również powinni dbać o profilaktykę. Badania urologiczne, morfologia nasienia czy regularne kontrole pomagają zapobiegać wielu problemom. Trzeci. Rozwiązania i metody ochrony. Antykoncepcja. Stosowanie prezerwatywy chroni nie tylko przed ciążą, ale też przed infekcjami. To szczególnie ważne w nowych relacjach. Metody hormonalne, tabletki, plastry czy wkładki zmniejszają lęk przed nieplanowaną ciążą, co poprawia komfort psychiczny kobiety. Higiena przed i po stosunku. Proste czynności, jak umycie się przed współżyciem czy oddanie moczu po stosunku, zmniejszają ryzyko infekcji. Lubrykanty. Jeśli kobieta odczuwa suchość, stosowanie odpowiednich żeli minimalizuje mikrourazy i podrażnienia.
cztery. Terapie i wsparcie psychologiczne. Wiele problemów nie ma źródła wyłącznie w biologii, dlatego w niektórych przypadkach pomocna jest terapia seksualna lub rozmowa z psychologiem. Kobieta, która czuje lęk przed wytryskiem wewnątrz, może nauczyć się lepiej rozumieć swoje ciało i przełamać negatywne skojarzenia. Parom zaleca się terapię partnerską, gdy temat staje się źródłem konfliktów. Otwarta komunikacja z pomocą specjalisty często rozwiązuje problem. pięć. Najczęstsze mity i ich obalenie. Mit. Jeżeli kobieta odczuwa ból po wytrysku wewnątrz, to normalne. Nie, to sygnał ostrzegawczy. Ból nie powinien być standardem i wymaga konsultacji lekarskiej. Mit. Nasienie ma właściwości lecznicze. Badania nie potwierdzają, że sperma działa jak lekarstwo. To mit powielany głównie w internecie. Mit. Im częściej mężczyzna kończy wewnątrz, tym większa szansa na ciążę. Nie do końca. Liczy się przede wszystkim moment cyklu i zdrowie obojga partnerów. Mit. Kobieta powinna akceptować wytrysk wewnątrz, jeśli partner tego chce. Seks powinien być zawsze świadomą zgodą obu stron. Komfort i bezpieczeństwo kobiety są tak samo ważne jak potrzeby mężczyzny. sześć. Zdrowe nawyki, które poprawiają życie intymne. Regularna aktywność fizyczna poprawia krążenie krwi i wpływa na jakość życia seksualnego. Dieta bogata w warzywa, owoce, kwasy omega trzy wspiera równowagę hormonalną i mikroflorę pochwy. Ograniczenie alkoholu i rzucenie palenia poprawia jakość nasienia u mężczyzn i zmniejsza ryzyko stanów zapalnych u kobiet. Rozmowa o granicach i potrzebach nic nie buduje relacji tak jak szczerość i wzajemne zaufanie. siedem. Jak budować zdrową intymność po czterdziestym, pięćdziesiątym i sześćdziesiątym roku życia? Wielu moich pacjentów uważa, że seksualność kończy się po menopauzie lub po pojawieniu się problemów z erekcją. To nieprawda. Kobiety po menopauzie mogą korzystać z terapii hormonalnych i naturalnych metod nawilżania, aby cieszyć się seksem bez bólu. Mężczyźni po pięćdziesiątym roku życia powinni dbać o profilaktykę urologiczną. Prostata i układ krążenia mają ogromny wpływ na potencję. Wspólne dbanie o zdrowie, aktywność fizyczną i emocjonalną bliskość pozwala cieszyć się udanym życiem intymnym nawet w starszym wieku. Ósme. Podsumowanie trzeciej części wytrysk wewnątrz kobiety nie jest ani czymś jednoznacznie dobrym, ani złym. To naturalny element seksualności, który w zależności od sytuacji może budzić przyjemność, bliskość, ale też lęki czy problemy zdrowotne. Najważniejsze to znać swoje ciało i sygnały ostrzegawcze, dbać o higienę i profilaktykę, rozmawiać z partnerem i lekarzem, nie wierzyć w mity, które mogą szkodzić.
Dziękuję, że byliście ze mną do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że udało mi się w prosty i zrozumiały sposób wyjaśnić, co naprawdę dzieje się w kobiecym organizmie, gdy mężczyzna wytryskuje wewnątrz oraz dlaczego reakcje mogą być tak różne. Od biologii, przez psychologię, aż po wpływ naszych przekonań i kultury. Najważniejsze, co chciałabym, abyście zapamiętali, to to, że każda kobieta i każdy mężczyzna mogą reagować inaczej i to jest całkowicie normalne. Zdrowie intymne wymaga otwartości, szczerej rozmowy i troski o własne ciało. Nie należy bagatelizować objawów, które powtarzają się po stosunku. Ból, pieczenie czy dyskomfort zawsze warto skonsultować z lekarzem. A przede wszystkim intymność powinna być źródłem bliskości i satysfakcji, a nie lęku czy wstydu. Chciałabym Was zachęcić, byście traktowali swoją seksualność z troską i szacunkiem. Niezależnie od wieku czy doświadczeń, macie prawo cieszyć się zdrowym, satysfakcjonującym życiem intymnym. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj mój kanał, zostaw komentarz i podziel się tym filmem z przyjaciółmi lub rodziną. Dzięki temu pomagasz nie tylko sobie, ale także innym osobom, które być może szukają odpowiedzi na podobne pytania. Pamiętaj, dbanie o zdrowie intymne i relacje to dbanie o samego siebie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.